Oceniam wyniki pierwszego półfinału Eurowizji 2025. Nie przegap żadnego newsa związanego z Eurowizją, obserwuj mój profil. Dla wielu największym zaskoczeniem pierwszego półfinału jest brak awansu Belgii, która była pewniakiem do tego awansu. W moim odczuciu występ był dobry, chociaż dużo bardziej podobał mi się ten z preselekcji. Szczerze mówiąc, przed półfinałem trochę obawiałem się, czy Belgia awansuje do tego finału, bo choć występ był dobry, to jednak Belgia nie była topowym faworytem, na który wysyła się SMS-y i chyba właśnie tych głosów zabrakło. Drugim krajem, który dość szokująco nie zakwalifikował się do finału, jest Cypr. Występ był przyciągający i wyróżniający się na tle innych, ale moim zdaniem zagrał tutaj trochę słabszy wokal, niż wszyscy oczekiwaliśmy. Ten półfinał pokazał problem, z którym Eurowizja boryka się od 2 lat. Chodzi o to, że w półfinałach głosują jedynie widzowie, co promuje kraje, które mają duże diaspory na całym świecie. Takim krajem jest Portugalia i tutaj bardzo duże zaskoczenie, bo choć Portugalia była typowana do zajęcia 14. miejsca w tym półfinale, ostatecznie w finale się znalazła. Warto tutaj dodać, że piosenka portugalska wyróżniała się swoją prostotą i jest jedną z 10 najchętniej słuchanych piosenek na Spotify. Dużym zaskoczeniem jest na pewno awans San Marino, choć występ jest bardzo chaotyczny, a piosenkarze raczej nie najlepiej sobie radzą na scenie, to ostatecznie jednak vibe, klimat i to, że nóżka chodzi do tej piosenki, zwyciężyły. Zarówno San Marino, jak i Islandia to najlepsze przykłady na to, że małe kraje też mają szansę w televotingu i też mogą osiągnąć dobry wynik na Eurowizji. I co więcej, jak pokazuje tegoroczny półfinał, warto śpiewać w językach narodowych, bo na 5 piosenek, które nie awansowały do finału, wszystkie były po angielsku. A jak ty oceniasz wyniki pierwszego półfinału? Kto twoim zdaniem powinien znaleźć się w stawce finału Eurowizji? Daj znać w komentarzu.